Pora rozpocząć rywalizację. Zielona flaga dokładnie teraz idzie w górę i Carson Hocevar po raz pierwszy prowadzi do niej kierowców, chociaż trochę wolniej po wewnętrznej stronie. Zdecydowanie William Byron tutaj próbował zaatakować, ale nie zostanie liderem po przejeździe przez jedynkę i dwójkę.
Byron po zewnętrznej cały czas trzyma się w tej okolicy, jeśli chodzi o stosunek do Carsona Hocevara, ale teraz to kierowca auta z numerem siedemdziesiąt siedem pewnie obejmuje prowadzenie, więc troszeczkę William Byron postraszył swojego młodszego, młodszego kolegę, ale wszystko wraca do sytuacji ustalonej podczas sesji kwalifikacyjnej. Hocevar na czele, Byron jest drugi, Cindric, McDowell, Larson dopełniają pierwszą piątkę, no i już tworzy się taka jedna optymalna linia przejazdu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na kolejnych okrążeniach w miarę zużywania się opon. Jak będą kierowcy w stanie wymieniać się pozycjami, jak możliwe, jak częste będą tutaj manewry wyprzedzania.
Dokładnie.